B P P. Psie Chwosty. Interaktywna historia w uniwersum Wiedźmina. Nie mogę, pomyślałeś. Nie mogę i tyle. Później wszystko potoczyło się jak z bicza strzelił. Bruno Pap pokiwał w zadumie głową, spoglądając na dokumenty i zaznaczone różnice. Kiedy skończyłeś opowiadać, spoglądnął na ciebie ciemnymi, stalowymi oczami. Dobrze zrobiłeś, człeczyno. Bardzo dobrze zrobiłeś. Kwatermistrzostwo królewskie wycwaniło się w tych czasach, bo mądrusiów, którzy w łatwy sposób chcą się wzbogacić, jest sporo, oj sporo. I od pewnego czasu zawsze w ślad za idącym transportem idzie oryginał listu przewozowego, który trafia bezpośrednio na biurko oficera w punkcie docelowym. Słowem, nawet jakbym ja się nie połapał, to byś wisiał po powrocie do młockarni. Nie wiem, czy to zasługa oleju w twoim łbie, czy strach, ale ja nie filozof. Liczy się efekt, a ten jest taki, jaki być powinien. Jestem z ciebie dumny, Bolko. Klepnął cię w ramię i zeskoczył z kozła, ruszając do sierżanta Traszki. To była bardzo krótka rozmowa, a później skóra ci ścierpła, a w gardle urosła wielka stalowa kula, ponieważ zaczęto czynić prawo. Sierżant Traszka nie czekał, nie mitrężył, nie dumał. W końcu on również nie był filozofem, a jeno prostym żołnierzem, który działał podług starej żołnierskiej maksymy. Jeśli miał kraść, to bajońskie kwoty i to tak, żeby go nie złapano. Bo tych, co złapano, to i lepiej, bo skoro mają łajno zamiast rozumu, to na polu bitwy też z nich byłby żaden pożytek. Dolk walczył o swoje życie. Pierwszy raz coś takiego widziałeś, bo człowiek walczący o życie zamienia się w karykaturę samego siebie i jest gotów na wszystko. Teraz to wiesz. Zrozumiałeś to i mało się nie pożygałeś, kiedy uświadomiłeś sobie, że napędzani jesteśmy pierwotnymi instynktami, a chęć przeżycia to król pośród nich. To jest najniebezpieczniejszy moment, bo istota, która nie ma już nic do stracenia, rzuci się na ciebie w desperackim szale. Tylko po to, aby dać sobie szansę. Jednak sierżant Traszka nie wyglądał na żółtodzioba. Wiedział, jak się zachować. Musiał być świadkiem takich scen już w przeszłości. Słyszałeś szloch, krzyk, błagania, przekleństwa, obelgi, próby przekupstwa i zastraszania. Na nic się to wszystko zdało, bo groźby, jeśli nie można ich spełnić, są gówno warte, prawda?
Gdy Dolg pojął, że zaklinanie rzeczywistości, błagania i wskazywanie innych jako winnych nie przejdzie, skoczył w akcie desperacji, próbując obalić Traszkę, ale nie zaskoczył weterana. Potężny cios w twarz rzucił go na ziemię. Wydarzenia we wsi przyciągnęły gapiów. Chłopi stanęli w bezpiecznej odległości, gotowi rzucić się na was z tym, co mieli w ręku, ale czekali, bo pierwszy raz od dawna to nie ich bito, więc bezpieczniej było się jednak tylko przyglądać. Ani drgnąć kmioty! Rozdarł się sierżant Traszka, wskazując palcem na chłopów. Tu czyni się prawo, prawo w imieniu jaśnie panującego Foltesta pierwszego. Obrócił się i kopnął leżącego Dolga. Ten zwinął się i zwymiotował. Nie wiedziałeś, czy ze strachu, czy z bólu. Sierżancie! Zaszlochał Dolg, ocierając zakrwawioną twarz. Życie ocalcie, bierzcie, to wszystko, co mam! Wyciągnął pękaty mieszek orenów, którym wcześniej próbował ciebie przekupić. W tej scenerii skórzany woreczek wyglądał mizernie, żałośnie i niemal zabawnie. Aż dziw brał, że w ogóle przez chwilę rozważałeś przyjęcie łapówki. Chciałem, żona z dzieckiem nie przeżyją zimy, jak zostaną sami, proszę darujcie! Choć działo się to od ciebie kilkanaście metrów, to miałeś wrażenie, że wiatr naigrywa się z ciebie, specjalnie niosąc rwany, histeryczny szloch Dolga. Tak, żebyś wszystko słyszał. Tak, żeby nic ci nie umknęło. Zaciskasz pięści i bierzesz głęboki wdech. Tak trzeba było. Starasz się uspokoić. Wiedział, na co się pisze. To on jest głupcem, nie ty. Takie jest prawo, taka jest wojna. Kurwa! Tylko dlaczego czujesz się jak ostatni skurwiel? Drgnąłeś. Silne ramię Bruno Papa wystrzeliło i zagrodziło ci drogę. Stalowe oczy krasnoluda niemal wiercały ci się w głowę. Zostań, Bolko, nawet kurwa nie drgnij. Za dużo myślisz, chłopcze, a nie jesteś pieprzonym filozofem. Stało się, co się stać musiało. Koniec. Nie dumaj, nie zastanawiaj się, nie oceniaj i nie miej kurwa wątpliwości. To wojsko, a nie uniwersytecka aula w Oxenfurcie. Nie jesteś tu gamratka twoja mać od myślenia, a ino od wykonywania rozkazów. Tu, na twoich oczach, dziać się będzie prawo i uwierz mi, zadzieje się tak, że do końca życia zapamiętasz. Hycel! Sznur! Przerzuć przez belkę pod powałą. A ty, Dolg, splamiłeś honor, zdradziłeś swoich, zdradziłeś króla. Jesteś jak szczur. Przez takich jak ty giniemy pod cesarskim butem. Traszka kucając uderzył Dolga pięścią ze skręconych bioder. Żołnierz upadł w kurzu i we krwi.
Nie jesteś tego godzien, skurwysynu! Nachylił się, zrywając lilię z gambesonu. Następnie wyjął mieszek z dłoni pobitego żołnierza. Chciałeś mamony? Chciałeś pieniędzy? To masz! Zeżryj je! I wówczas świat się zatrzymał. Sierżant Traszka zaczął uderzać. Raz po raz zbity mieszek trafiał w twarz Dolga, wybijał zęby i czynił z jego twarzy krwawą miazgę. Na koniec sierżant wepchnął mieszek w usta nieprzytomnego żołnierza. Odwróciłeś wzrok, spoglądając na kolegów. Poza krzywą mańką nikt nie patrzył. Ktoś żygał za wozem. Hycel, bez pardonu, do góry z nim! Straciłem brata pod Sodden przez takie kanali jak on. Sierżant splunął i założył kciuki za pas, a później Dolg zadyndał na belce przysadzistej chłopskiej gospody we wsi Burgdorf. Siedzisz na koźle sporego wozu, wyładowanego po brzegi różnymi materiałami budowlanymi. Belki, deski, łaty, krawędziaki, gwoździe, liny i drabiny. W skrzyniach równo ułożone młoty, łopaty, piły, dłuta, obcęgi, gwoździe. Słowem, cztery wozy dobra wszelakiego, które są niezbędne do rozbudowy młockarni. No i co, Bolko, przeszło ci już, czy nadal jesteś struty? Hm? Zmiękłeś, jak usłyszałeś o żonce, co? Ha! Wiem, że zmiękłeś. Nie boćkaj się już. Takie życie. Czasem ty siedzisz i żujesz pyszną pieczeń, a czasami ciebie żują. Taka dola. Wiedział, na co się pisze, a dobrymi intencjami piekło wyburkowane. Znowu filozofujesz, co? Wojsko to nie filozofia, już raz ci mówiłem. Dobrze zrobiłeś. Wziąłbyś te zasrane oreny i wisiałbyś najpóźniej jutro do południa. Masz łeb na karku, ale serce masz za duże, człeczyno. Bo jak mawiała moja ciotunia, jak masz serce miękkie, to dupę miej twardą, bo życie będzie cię w nią kopać przez cały czas. Masz dupę twardą, Bolko? Co do kurwy! Bruno Pap wstrzymał konie i uniósł rękę, dając sygnał pozostałym woźnicom. Przednia straż złożona z szóstki chłopaków stanęła w linii, dobywając broni. Przed nimi w odległości kilkudziesięciu metrów stały dwa wozy. Jeden z nich był wywrócony. Przy drugim leżały dwa martwe konie, z których sterczały lotki strzał. Wokół zauważyłeś leżące ciała woźniców i kupców. Było gorąco, ale dopiero teraz poczułeś, jak pot skraplać się na skroniach i rzęsach. I nie chodziło o widok trupów, tylko o to, co na nich żerowało.
Sfora guli właśnie biesiadowała. Zapach trupów i krwi musiał je zwabić z pobliskich lasów i wrzosowisk. Zaraza! Obrzydliwe istoty przygięte do ziemi odgryzały kawałki ciała, łamały w swych szczękach kości, a mdlący smród śmierci i rozkładających się zwłok roznosił się w gorącym powietrzu. Szponiaste łapy rwały mięso i gruchotały gnaty. Wydawać by się mogło, że potwory nie zwracają na was uwagi. Kiedy nagle jeden z nich podniósł łeb z nad rozprutego końskiego brzucha, wychylił go nienaturalnie w jedną i w drugą stronę, przyglądając się wam. Czarne oczy świdrowały was przez chwilę, a resztki wnętrzności i krwi spływały po jego zdeformowanej, humanoidalnej twarzy. Wydał z siebie obrzydliwy, zgrzytający dźwięk i jak na komendę ghule przerwały biesiadę, bo właśnie podano do stołu danie główne. Kurwa mać! Bolko, szykować się do walki! Ściągnij straż tylną! Nie dajmy się otoczyć! Cześć, tu Karczmarz z tej strony. Bardzo dziękuję wam za odsłuchanie kolejnego odcinka, a teraz zapraszam was do głosowania, które odbywa się na grupie Karczmarza na Facebooku. Tam znajdziecie podwieszoną ankietę. Czekam na wasze głosy do piątku. Jeśli podoba się wam to, co robię, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz z opinią. Dajcie suba i zaznaczcie dzwonek. Możecie również postawić mi zimne temerskie raz w miesiącu, zostawiając napiwek za pomocą Patronite. Z góry dziękuję. Oby nam się!